Liczba cosinus dwanaście stopni razy sinus siedemdziesiąt osiem stopni plus sinus dwanaście stopni razy cosinus siedemdziesiąt osiem stopni jest równa. No i trzeba wybrać jedną z tych czterech odpowiedzi. Bierzemy sobie to nasze działanie. Za czym zaczniemy tutaj cokolwiek liczyć, to musimy tutaj skojarzyć, że to zadanie jest związane z takimi wzorami redukcyjnymi. Te wzory wyglądają jak wyglądają, ale w uproszczeniu w tych wzorach redukcyjnych chodzi o to, że jeśli mamy sinus kąta na przykład czterdzieści stopni, to to będzie to samo co cosinus takiego kąta, żeby razem z tym czterdzieści dało nam dziewięćdziesiąt. Czyli to będzie to samo co cosinus pięćdziesięciu stopni, bo czterdzieści i pięćdziesiąt daje nam razem dziewięćdziesiąt. W drugą stronę jest podobnie, jeśli mamy kosinusa trzydziestu stopni, to to będzie to samo co sinus takiego kąta, żeby razem tutaj mieć dziewięćdziesiąt, czyli tutaj będzie pasowała nam sześćdziesiątka. Kosinus trzydziestu to jest to samo co sinus sześćdziesięciu. No i tutaj zauważamy, że w tym zadaniu właśnie takie coś mamy. dwanaście i siedemdziesiąt osiem to jest razem dziewięćdziesiąt. I wtedy możemy sobie napisać, że kosinus dwunastu stopni to będzie to samo co sinus siedemdziesięciu ośmiu, bo razem jest tutaj dziewięćdziesiąt. I tak samo będzie z sinusem. Sinus dwunastu stopni to będzie kosinus siedemdziesięciu ośmiu stopni. I te dwie ostatnie równości, tą i tą, wykorzystamy sobie tutaj, żeby mieć tylko jeden kąt, żeby nie mieć dwunastki i siedemdziesiątki ósemki, to ten kosinus zamienimy sobie na sinus siedemdziesięciu ośmiu stopni. Będzie sinus siedemdziesięciu ośmiu stopni z tej równości razy drugi taki sam sinus siedemdziesięciu ośmiu stopni. Tego sinusa dwunastu stopni zamienimy sobie zgodnie z tym na kosinus siedemdziesięciu ośmiu stopni, a ten kosinus sobie przepiszemy. Sinus siedemdziesiąt osiem razy sinus siedemdziesiąt osiem to ja mogę sobie napisać, że to jest sinus kwadrat siedemdziesięciu ośmiu stopni, a tutaj kosinus siedemdziesiąt osiem razy kosinus siedemdziesiąt osiem to jest kosinus kwadrat siedemdziesięciu ośmiu stopni. I teraz korzystamy z podstawowej tożsamości trygonometrycznej, mianowicie z jedynki trygonometrycznej, która nam mówi, że jeśli mamy sinus kwadrat jakiegoś kąta dodać kosinus kwadrat tego samego kąta alfa, to z tego zawsze nam wyjdzie jeden. No i tutaj właśnie dokładnie coś takiego mamy. Mamy sinus kwadrat kąta siedemdziesiąt osiem stopni, dodać kosinus kwadrat tego samego kąta, zatem z jedynki trygonometrycznej dostajemy, że to jest równe jeden, a to znaczy, że odpowiedź D jest tutaj poprawna.